Droga Panno, wylosowałam już dla Ciebie karty na czas pomiędzy 12 a 17 marca i jedna z kart wypadła podczas tasowania niestety twarzyczką w dół, o niej za chwilę, natomiast w centrum czytania mamy czwórkę mieczy w środku i to jest karta, która mówi o potrzebie głębokiej regeneracji. To może być albo jakieś przejściowe, mam nadzieję, przeziębienie, albo po prostu wyczerpanie i fizyczne, i psychiczne. Daj sobie jakiś czas, najlepiej co najmniej 15 pół godziny w ciągu dnia. Nawet jeśli jesteś matką szóstki dzieci, oczywiście żartuję, pewnie niewiele z nas jest takich osób, ale pewnie i takie są. I poświęć ten czas sobie. Może po prostu zadbaj o to, żeby troszkę więcej spać. Może mniej pracuj. Wiem, łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. I nie zawsze się da. I są takie okresy w życiu, kiedy się i nie dosypia, nie dojada z różnych powodów, niekoniecznie tylko materialnych. A niektóre panny po prostu się za bardzo martwią. No i widzę tutaj w tej karcie odwróconej dziesiątce monet po prawej właśnie jakieś zawirowanie w zakresie spraw dotyczących rodziny. I nie wnikam, nie dopytuję, może to z Wami zarezonuje, może nie. Jakieś kłopoty rodzinne. Mam nadzieję, że przejściowe, o ile w ogóle. No i karta po lewej. Trochę też taka z kategorii niespokojny duch. Ósemka pucharów mówi nam o tym, że ktoś chce wszystko rzucić i wyjechać w tak zwane pizdu. Sorry. Ja na swój użytek tę kartę nazywam rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady. Ten młodzieniec już ma w ręce prawej, przepraszam, taki kostur wędrowny, a w lewej wypija resztkę z ostatniego kielicha, ósmego już. I chyba mu nie smakuje to, czego doświadcza tutaj, dlatego chce pójść tam. Tylko wiesz, pamiętajmy, i to też do siebie mówię, że nie zawsze pomaga na przykład wyjechanie, bo jak gdzieś wyjedziemy, to prawdopodobnie te problemy, które na przykład mamy w swojej głowie, też z nami pojadą. Problemy nie są odseparowane od nas. Problemy należy rozwiązać. Są też oczywiście sytuacje, kiedy wyjazd jest rozwiązaniem problemu sam w sobie, że po prostu coś się odcina, spala jakieś mosty. Ale za każdym razem, zanim to zrobimy, na spokojnie w tej czwórce mieczy pomyślmy, pomedytujmy, zróbmy zwykłą listę plusy, minusy, poradźmy się kogoś, kto się na tym zna.
Porozmawiajmy z kimś zaufanym. Zróbmy sobie taki porządny bilans, zanim zrobimy coś na łapu-capu. Drogie panny, dużo odpoczynku Wam życzę, jak najmniej problemów w tym tygodniu i nie tylko. Pozdrawiam serdecznie.